Ora pro nobis. Księżniczka światu, módlys za nas. I widzimy, że Maryja trzyma buławę w prawej ręce i świat w lewej ręce. I na głowie korona. To kto ona jest i I co ważne, że pod jej nogą zmiej, to też co w Księdze Bycia że ona rozczarowała głowę tego jak z jakiego w grzyb. I to była ona, Caryca. Jest dosyć podobna struktura Chrysta, Caryja Wszechświatów, gdzie też była wa, też Świt i też Korona. Jest to jest pewna analogia. Znajdujemy się w miejscu, które można śmiało uważać za jedno z pierwszych naszych palutynskich miejsc. Pierwszy, to muszę z początku XX stulecia. pierwsze, prawda, było Pidelwową w jejkowcach. A zaraz potem jeszcze i miejsce i tutaj było, to było kolegium to, to miejsce, gdzie nauczały się młodzi ludzie, średnia szkoła. Późniejsze komunisty, jak zwykle co to było już niemożliwe. Jednak na Suchorni tu gotują się rozpoczynają swoje czarne życie Palotyny. To jest i postulat, ja sam był w postulacie, Se pierwszy czas po potem po, po nowicjat cały rik i same nowicjusze i teraz przebywają w ciemu domu. I zrozumiałoż co jest taki alejk, jest taka krasa, Baczymy kresną do czy to jest spokój, ptaków i można refleksować, rozdumować o tym, I z kilku na tych dorożkach, z kilku kresnych dorożkach, z kilku rozdumów, z kilku życiowo ważnych ryszeni. Ja pamiętam już, jak my, rozdumowaliśmy, tam skwerik, ci, nad pytaniem, zadaw, zadawał nam kierownik ci, z ust. Люди роздумували по всім куточкам цього місця. Meu w jakiej się tam, to Żyd pierwszy, allotyn, Aleksy, Alojzy Majewski. I w nim inaczej na tym układzie. To jest pewna skulptura ojca, którego ja dużo zgaduję, chociaż sam go nie zaznaczyłem. To Michał Kordecki, który był tym skulptorem, jednak w pewny moment zrozumiał, co mu przeszkodzi i przeszkodziło je służyć jest świątynskie życia. I to zależy w skulptury. Jednak też to zależyło się opisem i skulpturnego talentu. No zobaczmy. Ksiądz Alojzy Majewski, narodzony 25 kwietnia 1869 roku, pomer 12 listopada 1947 roku. Długoletni misjoner w Kamerunie w Afryce, Zasnownik Towarzystwa Katolickiego Apostolstwa w Polsce, budowniczy i pierwszy zasnowny, i pierwszy nastojatel Kolegium Marianom w Wadowicach na Kopcu. Rekwiescat in pace. Pójść. Spoczywa. Bierze w mirie. Zobaczmy skulpturę nieporocznej Bożej Materii. Ona też pod stopami ma ziemię i ma tego zmię, który oznacza złego ducha i grzech. I duże dla nas cenne i ważne, że to, czy nie jedyna, skulptura ojca Michała Kordeckiego. To dużo osobliwa osoba w życiu Palotynów. On i przygotował, kiedy jeszcze zajmował się rzeźbią. On zakończył dla tego wóz i miał duży talent, jednak nie chciał go rozwijać, nie chciał wprowadzać sprawy to ponieważ ona zaważała mu służyć. Odnachcza, skulptura zrelysuje Dobre było i widnowy tym. Można zobaczyć też co, no deszcz, co W życiu każdej людини potrzebny jest dom. Potrzebna rodzina w chrześcijańskim życiu też. I tak składa złożyło się, skłało się, że tutaj mamy taki dom, w którym w якому zaczyna się życia życie Tu Tuci postulat był, w jakomu jakoś był, a na teraz w tym domu przebywają sami młodzi Pallotyny, ci, jaki tylko zaczynają, ich nazywają się Nowicjusze. Tu je i arno, i tu spoczywają ci nasi persi pallotyny. Pallotyni, czyli można głębiej zrozumieć, proniknąć się tym duchom, tym życiem, do którego gotują co na całe życie.